Jesteś dorosły.
Proszę do przedszkola i będziesz rozmawiał u pani.
No ty, co to miało znaczyć?
Jezus!
Nie rozumiem ciebie.
Coś na pewno.
Aha.
Roxy Seven, ty nie jesteś dorosły.
Spokój się.
Ile ty masz lat w ogóle?
Bo to ci nic nie da.
A ty ile niby masz?
Ja 13.
Ja chodzę do drugiej klasy.
To brawo.
A ty do której?
A ja chodzę do przedszkola, a ja nie chodzę do przedszkola, bo mnie wywalono. Byłem zbyt wadliwy.
Ty mnie wywalono z tym przedszkola?
Widać.
Tak, wywalono mnie.
Jaka rozmowa.
Zostałem wykastrowany przez ojca.
No to super. Jezus! Serio cię wywalono?
Nie łapię.
Serio cię wywalili z przedszkola?
No serio, serio, czapeczka.
Jak to możliwe?
Przypominam czapeczka. Ale jestem plo.
Roxy Seven, ale udowodnij, że jesteś dorosły, bo ja ci nie wierzę. Mówisz, że masz 10 lat.
Ktoś tu nagrywa?
Tak nie wolno nagrywać, bo to jest nielegalne.
Jak nielegalne, jak legalne.
Nie, nie wolno bez czegoś pozwolenia coś nagrywać.
A mnie to nie obchodzi. I tak nagrywam.
Wolno!
Nie, nie wolno.
Wolno bez pozwolenia!
No i co zrobić?
Wolno!
Nagrywam i co? No i co mi zrobisz?
Oka.
Ja ci nagrywam.
Mój tato cię zbije.
A na pewno go masz?
Policja przyjdzie do PF-a.
Popatrzcie stronę.
Do cipy.
Hej, dobra.
Przyszłość narodu, jak coś. Przyszłość narodu.
Dobra, to jest już dorosłe.
Na zbyt dorosłe.
Już się go boję.
Kurwa, zabił mnie łopatą.
Łatwo?
Ciągnij.
Co?
Chuja tacie.
Ty mały zboczeńcu.
Pierdalaj od mojego imienia.
O, czyli jednak jesteś.
Dziękuję. Dziękuję.
Aha. Ale co dziękujesz?
No dziękuję.
Aha. No to się nie da.
No to szacun.
Nie.
Cicho, ty stary palaczu. Nie wyzywaj.
Co?
Ale ty przeklinasz! Ty przeklinasz!
Ale ty cicho bądź, ja z tobą nie rozmawiam.
Nie, nie będę cicho!
Aha.
Nie będę cicho!
Dziki pedału głosu nie mają.
Nie, nie będę cicho!
No, słyszałeś tak bajera.
Traffic 7, uspokój się i nie przeklinaj, bo nie wolno!
Oka.
Od 18 lat!
Spoko, mogę nie przeklinać. Będę good boyem.
Nie mówię, stary.
Aha.
Ej, Traffic 7! Traffic 7, przyjdź do czerwonych!
Nie no, co to jest za troll?
Traffic 7, przyjdź do...
<laughs>
Cicho tam.
Dobra.
Traffic 7! Gdzie ty jesteś?
Nie drzyj się!
6-7!
Ja głuchy nie jestem.
6-7!
To przyjdź do niebieski!
Uspokój się.
<laughs> Ile to ma lat? O kurwa.
Nie wiem, z 5 na pewno ma!
Weź ty mów normalnie, kurwa.
Traffic
Uspokój się,
Nie no, Boże,
7, przyjdź do
małolacie.
myślałem z tym.
czerwony!
A się na chuj.
Traffic 7! Do czerwonych przyjdź!
No, jaki niemiły.
Dobra, to ja i idę.
No to idź.
No to idź.
Przynajmniej będzie spokój.
To nikt. Traffic 7 masz.
Nie no. On jakieś inne słowa ma?
No udaję, udaję.
Do wyboru?
Aha.
Tam się kwestie dialogowe skończyły chyba.
Dobry, wróciłem, to nie ja byłem.
<laughs> No, faktycznie.
Ej, powróciłem, to ja Plastuś ten i Plastuś.
Ej, a Team Fortress nie jest czasem od 13 lat?
Dobra, mutuję to. Mutuję to. Nie wiem, ta gra jest starsza od niego.
Amelka Skibidi. Ej, Amelka Skibidi, ty jesteś chłopem czy dziewczyną?
Nie, Team Fortress 2 chyba jest od 16? Chyba, nie pamiętam.
Nie, dziewczyną. Co ty? Na teściu jestem.
Amelka Skibidi. Amelka Skibidi, czy ty jesteś dziewczyną?
No przecież... Kurwa, odpowiadam ci!
No to jak?
Ale nie przeklinaj, chamie, co do dziecka może, co?
Nie no, Amelka, jesteś debilem.
Co? Ale to nie moje. To nie.
To nie twoje?
Bez kitu.
Dziewczyna!
Macie co napisałem na czacie.
Gdzie są rodzice? Gdzie są rodzice?
Nie ma ich w sumie.
W dupie, wiesz?
No. O cholera. Młody. Ciszej takie rzeczy.
Co?
Ciszej mów.
Okej. Dobra, dobra. To czekaj, ściszę sobie dźwięk.
To co? Trzeba usunąć system 32, nie?
Poszły SMS.
Nie słychać cię prawie.
I teraz jak?
No, gdzie opór?
Wypierdzielę mi ten Oskar.
Co ty mówisz? Co ty mówisz?
Ale brzydkie słowa.
Skąd ty znasz takie rzeczy, człowieku? Kultury trochę, gówniarzu.
Człowieku, ja mam 20 lat.
Pewnie, pewnie, to tak, jasne, że tak.
Tak, 20 podzielone przez 4.
Ale Oskar głupio gra.
Ale my wiemy, my wiemy. Oj, kolega laguje. Na tej ninży.
A jak Oskar głupio gra, on w ogóle nie umie grać.
Czemu jak tam? Pokaż mu, jak się gra.
Ty, mam pewne przeczucie, że jego matka to w moim wieku.
Udowodnij mu.